Gracze czekali na ten moment jedyne sześć lat. Jeden z największych sequeli w historii. Gra, którą najczęściej dodawano do listy życzeń Steama, bo zrobiono to prawie pięć miliona razy. Minęło sześć lat od jej pierwszej zapowiedzi, ale w końcu zadebiutuje i to już za niedługo, bo czwartego września. Mowa o jednej z największych gier indie w historii, a mianowicie Hollow Knight Silksong. Czemu gra powstawała tak długo? Czynników jest oczywiście parę. Po pierwsze, Team Cherry to dość mały zespół, który znany jest z tego, że musi zadbać o nawet najmniejszy detal w swojej grze, zanim ta zostanie finalnie wydana. No i szacun, bo to jest rzadkość w dzisiejszych czasach. Początkowo Silksong miał być jedynie D L C do Hollow Knighta, ale w trakcie prace nabrały całkiem innego kształtu i rozrosły się do ogromnych rozmiarów. W grze wcielimy się w postać Hornet, z którą walczyliśmy w części pierwszej. Tym razem zamiast w dół do upadłego królestwa, Hornet będzie zmierzała ku górze, ku tajemniczemu miastu Pharloom. Zostawcie suba i dajcie znać w komentarzu, czy zagracie w Hollow Knight Silksong na premierę.